Szanowni Państwo, stajemy dzisiaj przed Wami jako posłanki, polityczki z różnych opcji, z Lewicy, z Nowoczesnej, z Platformy, Koalicji Obywatelskiej, ponieważ po raz kolejny zadajemy sobie pytanie, ile dzieci w Polsce musi jeszcze umrzeć, żeby rząd, partia rządząca, większość, władza, prezydent, rzecznik praw dziecka potraktowały kwestię przemocy wobec dzieci jako kwestii poważnej. Anita Kucharska-Dziedzic jest założycielką zespołu parlamentarnego do spraw podmiotowości dziecka. Ja prowadzę zespół do spraw dziecka, jest z nami Marzena Okła-Drewnowicz, wiceprzewodnicząca Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, Monika Falej, przewodnicząca zespołu do spraw społeczeństwa obywatelskiego. I my wszystkie pracujemy nad tym, aby system pomocy ofiarom przestępstw, pomocy dzieciom zaczął w końcu działać. Bo teraz wszyscy żyjemy sprawą Kamilka. Będą wystąpienia płomienne o zaostrzeniu kar, wystąpienia mówiące o winie poszczególnych ludzi. Ale my po raz kolejny pytamy, dlaczego nie działa system? Dlaczego przecież Kamil nie jest jedynym dzieckiem, które umarło w wyniku przemocy domowej? Były Hania, Blanka, Szymon, Wiktor. I tych imion niestety będzie jeszcze więcej, jeśli nie zmienimy tego, co nie działa. A nie działa system. Dlatego po raz kolejny, jak tu stoimy, domagamy się wprowadzenia w Polsce systemu analizy śmiertelnych przypadków krzywdzenia dzieci. Systemu, który będzie analizował krok po kroku, dlaczego doszło do tragedii, co nie zadziałało. Systemu, który w końcu nauczy nas, w jaki sposób chronić dzieci, który nie będzie piętnował poszczególnych osób, nie będzie tylko wybuchem emocji podczas jednej krzywdy dziecka. Będzie uczył polskie państwo, jak walczyć i jak przeciwdziałać, a nie tylko jak po fakcie karać. Dlatego domagamy się strategii, która będzie mówiła o tym, jak chronić dzieci. W Polsce dziecko jest praktycznie bezbronne. W Polsce nie ma żadnego aktu prawnego poświęconego dziecku. Mamy akty prawne poświęcone systemowi opieki społecznej, systemowi pieczy zastępczej, rodzicom, asystentów, którzy pomagają rodzinie, kuratorów, którzy pomagają rodzinie, ale nikt, nikt w Polsce nie stoi po stronie dziecka. Dlatego my tutaj chcemy jednoznacznie powiedzieć, musimy zmienić system.
System nie działa, bo system jest nastawiony nie na ochronę dobrostanu dziecka, nie na ochronę jego życia i zdrowia. System jest nastawiony na ochronę nienaruszalności władzy rodzicielskiej. Dzieci i ryby w Polsce głosu nie mają, nawet dzieci katowane. Dziecko samo nie może się poskarżyć, że coś jest nie tak w jego domu. Ono nigdy nie pozostaje bez kontroli rodzica. 40% polskich dzieci Mówi, że zostało skrzywdzonych przez swoje najbliższe otoczenie, przez swoich najbliższych ludzi. To są dane, które podaje Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę. Dlatego, że polskie państwo nie prowadzi rzetelnego monitoringu zjawiska przemocy domowej i przemocy wobec kobiet, przemocy wobec dzieci. Nie realizujemy zapisów konwencji stambulskiej. W tym samym czasie, kiedy komendant główny bawił się granatnikiem, Niebieska Linia opracowała z naukowcami autorski projekt, jak rzeczywiście robić monitoring stanu przemocy wobec kobiet i wobec dzieci. Komendant główny ten projekt odrzucił, nie chciał się w ogóle nim zajmować. Dlatego jeżeli ktokolwiek w tym kraju zajmuje się przeciwdziałaniem przemocy wobec dzieci i mówi o błędach tego systemu, to są ci, którzy nie są niestety wysłuchiwani. 40% dzieci. Co to dziecko, które jest krzywdzone w rodzinie, może zrobić? Jeżeli ono zwróci się bezpośrednio do sądu i powie: zabierzcie mnie do pieczy zastępczej, ja nie chcę mieszkać w domu, w którym gwałci mnie ojciec, a mama nie reaguje, to sąd się będzie nad tym zastanawiał, ale dziecko nie ma prawa zażądać dla siebie o umieszczenia go w pieczy zastępczej. W tamtym roku dziewczynka czekała na decyzję sądu pół roku, aż popełniła samobójstwo. Czy dziecko może poskarżyć się lekarzowi? Żaden lekarz w Polsce nie ma prawa wysłuchać i zrobić jakikolwiek zabieg medyczny bez zgody rodzica. Więc jeśli dziecko <clears throat> poszłoby do lekarza poskarżyć się, że zostało pobite, przypalone, to lekarz nie przyjmie go bez obecności rodzica. Co zrobi lekarz, który się w czasie wizyty lekarskiej dowie, że dziecko jest krzywdzone? Podejmie takie przypuszczenia. Jeżeli ma dział prawny w szpitalu, to się zapyta działu prawnego, co można dalej z tym zrobić, niech wyślą wniosek do sądu. Ale jeżeli jest lekarzem rodzinnym, lekarzem w przychodni, to się zastanowi, czy on ma jakąkolwiek procedurę zakontraktowaną przez NFZ, w ramach której może wypełnić niebieską kartę. Nie ma takiej procedury, nie ma takiego kontraktu, nie ma takiego obowiązku. W związku z tym służba zdrowia bardzo rzadko, sporadycznie wypełnia niebieskie karty i informuje kogokolwiek o tym, że dziecko zostało skrzywdzone. Co robi szkoła? Czy szkoła może zawnioskować o to, żeby dziecko odebrać rodzicowi? Szkoła może wypełnić niebieską kartę, ale szkoła nie może zabezpieczyć dziecka. Szkoła zwróci się do sądu o sprawdzenie sytuacji dziecka. Sąd wyśle kuratora, który spotka się z dzieckiem w obecności rodziców.
Dziecko nie ma tej możliwości, żeby być wysłuchane samo. Jeżeli szkoła powiadomi ośrodek opieki społecznej i przyjdzie ktoś z opieki społecznej i będzie chciał zabezpieczyć dziecko, umieścić je w pieczy zastępczej, to będzie musiał wezwać karetkę, żeby potwierdził ratownik medyczny albo lekarz, że dziecko jest w stanie zagrożenia życia. Będzie musiał wezwać policję, bo policjant musi stwierdzić, że istnieje konieczność natychmiastowego zabezpieczenia dziecka i będzie musiał wedle nowych rozwiązań wezwać psychologa. Dzieci głosu nie mają. Dzieci w polskich sądach są traktowane według uznania sędziego. Czy sąd decyduje o tym, czy może dziecko wysłuchać i uwzględnić jego życzenia, czy nie. W Polsce, co nam wypomniał Parlament Europejski, niestety nie zawiesza się spraw cywilnych o opiekę nad dziećmi do czasu rozstrzygnięcia spraw karnych. Tego się nie robi. W związku z tym dziecko może być oddane pod opiekę temu rodzicowi, który je skrzywdził i nikt temu nie zapobiegnie. Czy ktoś ponosi konsekwencje tego, że zaniedbał swoje obowiązki, że nic nie zrobił? Nikt nie ponosi żadnych konsekwencji złych wyroków, złych decyzji i zaniechań. Nie ma odpowiedzialności karnej. Jest odpowiedzialność społeczna, nie ma odpowiedzialności karnej. Dopóki nie będzie obowiązkiem polskiego wymiaru sprawiedliwości słuchać dziecko i uwzględnić jego życzenie, to nie będziemy mieli możliwości zadbania o bezpieczeństwo dzieci. W Polsce nie ma takich instytucji, jakie są na zachodzie Europy, które wkraczają natychmiast do rodziny, bo my bronimy świętość rodziny, czyli de facto bronimy jako państwo władzy rodzicielskiej. Nie bronimy bezpieczeństwa dzieci. Nikt nie ponosi konsekwencji tego, że 7% dzieci w tym kraju już doświadczyło skrajnej przemocy seksualnej, że połowa mówi, że doświadczyła niechcianych zachowań seksualnych. 40% dzieci skarży się na przemoc domową. 7% dzieci zostało zgwałconych, a 10% dzieci doznaje regularnie nękania w szkole. I nikt się tym nie przejmuje, bo dzieci głosu nie mają. Najwyższy czas, żeby dzieci zyskały swojego pełnomocnika, który będzie je reprezentował wobec wymiaru sprawiedliwości. Najwyższy czas, żeby podmiotowość dziecka była uwzględniana.
Szanowni Państwo, w Polsce mamy systemową bierność przeciwdziałania krzywdzie dzieciom.
To pokazuje, że wiele akt prawnych dotyczy rodziców, pomocy społecznej, kurateli, pieczy zastępczej czy wymiarowi sprawiedliwości, ale nie ma aktów prawnych, które by chroniły bezpośrednio dzieci. Nie mają oni adwokatów, którzy by bezpośrednio ich reprezentowali. To rodzice mają adwokatów i to rodzice kłócą się i walczą za pomocą również dzieci przed sądem. To pokazuje, jaka jest pozycja dziecka. Teraz dziecko jest tak naprawdę przedmiotem praw rodziców, ale nie jest jego podmiotem. Nie mówi się o opiece rodzicielskiej, mówi się o prawie rodzicielskim. I ten czas pokazuje, że ten system niestety nie funkcjonuje. System jest nastawiony na to, żeby chronić rodzinę, instytucje, ale nie dzieci. Są oczywiście światełka w tunelu, to dzięki determinacji organizacji pozarządowych, tutaj też i posłanek, i posłów opozycji, gdzie szukamy rozwiązań i staramy się procedować w Sejmie. Między innymi mówię tutaj o natychmiastowej izolacji przestępców, którzy nękają swoje rodziny w domach. To dzięki właśnie opozycji to zostało sprocedowane. Jednak okazuje się, że w Polsce nie wszyscy policjanci i policjantki korzystają z tego narzędzia. Mówię tutaj chociażby o Opolu, o Gdańsku, gdzie najmniej zastosowano tego możliwości takiej, które mówi o wyrzuceniu oprawcy z domu. To organizacje pozarządowe domagają się rozwiązań systemowych, kładą na tacy, kładą tutaj narzędzia, które można od razu zacząć brać i po prostu z nich korzystać. Analiza konkretnych przypadków, dlaczego doszło do śmiertelnego pobicia, zakatowania dziecka. Można te przypadki, te dzieci, które zginęły, pokazać, dlaczego tak się stało, że system nie funkcjonował. To pokazuje, jak bardzo ważną rolę odgrywają organizacje pozarządowe, wchodząc do szkół, ucząc dzieci, nauczycieli, opiekunów, jak reagować na przemoc, jak reagować na zły dotyk. Ale PiS wyrzuca organizacje pozarządowe właśnie ze szkół. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, czy chroni w ten sposób oprawców, czy rzeczywiście zależy mu na dzieciach. Mówi cały czas o tym, że to są przypadki ludzkie, że coś nie zadziałało dlatego, że ktoś nie zareagował. Nie, proszę państwa, to system nie działa, który powinien być nastawiony właśnie na to, żeby dzieci chronić, a nie żeby je nękać.
Szanowni Państwo, stoimy tutaj ramię w ramię, ponad podziałami politycznymi, partyjnymi i mówimy szczególnie do rządzących, do posłanek, Tak zwanej Zjednoczonej Prawicy, których usta zwykle pełne są frazesów, rodzina, dzieci. Dołączcie do nas i zacznijcie bronić dzieci nie przed mityczną seksualizacją, a przed przemocą wobec nich, a czasami i śmiercią. Dzisiaj dzieci, polskie dzieci nie mają rzecznika praw dziecka. Wzywanie go do tego, żeby zareagował i cokolwiek zrobił, nie ma sensu. Jego po prostu formalnie trzeba odwołać. Nasz wniosek o odwołanie tak zwanego Rzecznika Praw Dziecka leży od kilku lat w Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, od 2020 roku. Dlatego dzisiaj podpisujemy się wszystkie z tych koalicyjnych klubów opozycyjnych pod wnioskiem, żeby jak najszybciej, pod pismem, żeby jak najszybciej ten nasz wniosek był rozpatrywany, tak żeby obnażyć to, co do tej pory ten rzecznik mówił, zrobił, bo naprawdę nie tylko czynem, ale i swoim słowem grzeszył, mówiąc, że należy odróżnić klapsa od bicia. To jest niedopuszczalne. Dlatego mówimy dość i wzywamy dzisiaj panią przewodniczącą Komisji Polityki Społecznej i Rodziny do rozpatrywania wniosku o odwołanie tak zwanego Rzecznika Praw Dziecka jak najszybciej. Najlepiej jeszcze na tym posiedzeniu Sejmu. Jeśli nie, to na kolejnym rozumiemy, że takie rozpatrywanie będzie miało miejsce. Dziękujemy.
Ja mam jeszcze krótkie pytanie. Mirosław Suchoń z Polski 2050 wczoraj napisał na Twitterze o potrzebie powołania komisji śledczej. Ten pomysł spotkał się z takimi gorącymi, kontrowersyjnymi, dyskusyjnymi reakcjami. Co pani na to? Czy taka komisja mogłaby powstać?
Myśmy dzisiaj powiedziały, jakie możliwe są do wprowadzenia procedury, które są wprowadzane na świecie, a które dotyczą właśnie sprawdzania, co nie zadziałało w systemie. Myśmy także powiedziały dzisiaj, że Rzecznik Praw Dziecka nie chciał podpisać się pod protokołem Konwencji Praw Dziecka, która mówi o tym, że trzeba coś sprawdzać. Myśmy także dzisiaj powiedziały, które elementy systemu nie działają systemowo. Tak? Gdzie jest słabość polskiego wymiaru sprawiedliwości, polskiego działania w ramach też samorządności. Gdzie są słabe punkty systemu? Czy powoływać komisję śledczą? Może nie epatujmy śmiercią konkretnego dziecka. Po prostu mówmy, że system nie działa i nie ma w nim bezpieczników. Po prostu system nie ma zębów.
Premier Morawiecki napisał wczoraj na Twitterze, że nie można dopuścić, żeby państwo pozwoliło na kolejne tego typu tragedie. Czy uznacie pani posłanki to za trochę przyznanie się jednak do pewnej odpowiedzialności? I czy zdaniem pani niektórzy politycy mogą chcieć wykorzystywać tragedię?
Przez ostatnie lata pisaliśmy do Ministerstwa Polityki Społecznej i Rodziny właśnie odnośnie wprowadzenia systemu sprawdzania takich przypadków śmiertelnych pobić wzorem brytyjskiego systemu Case Review. Pisaliśmy też Rzecznika Praw Dziecka w tym samym temacie. W kancelarii Andrzeja Dudy od lat przygotowywany jest projekt, który tej kancelarii jeszcze nie opuścił. Tak, odpowiedzialność i pełnia władzy jest po stronie premiera Morawieckiego i rządu. I od niego oczekujemy systemowych, a nie doraźnych działań i konferencji prasowych.
To PiS dał przyzwolenie na to, co się dzisiaj dzieje. Służby, ludzie boją się wręcz reagować, bo zostaną oskarżone o to, że niszczą tradycyjne wartości polskiej rodziny. Dlatego dzisiaj ta komisja śledcza to byłaby nic innego, tylko zasłona dymna dla nich samych. Ich trzeba rozliczyć i obronić dzieci tak naprawdę przed nimi.
Za każdym razem, kiedy dziecko...
Minister Ziobro nie skontrolował ani razu, dlaczego dziecko nie zostało odebrane.
Chwileczkę.
Natomiast wielokrotnie kontrolował sądy, dlaczego dzieci zostały odebrane rodzicom.
To, co jest ważne, to ponad 2 lata temu zebrano ponad 22 tysiące podpisów pod petycją, żeby właśnie wprowadzić analizę przypadku, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób zostało dziecko zamordowane, zakatowane przez rodziców. Przez 2 lata ten rząd nie zrobił nic. I teraz pan premier po prostu się przyznaje do winy i mam nadzieję, że tą winę zmaże tym, że rzeczywiście ten system zacznie po prostu funkcjonować.
Konkretnie o stronę właśnie rządzącą, jeszcze mówiąc liberalnej Polski słyszymy wielki dotyczących sprzeciwu wobec konwencji stambulskiej.
Po wyborach zacznie. Tak.
Co to właśnie oznacza? Czy takie ruchy mogą być dalej faktycznie jakieś
W 2017 roku i w 2019 rząd próbował przepchnąć ustawy dotyczące bezkarności pierwszego pobicia. To chyba mówi wszystko o tym rządzie.
Ale ta konwencja może być dopowiedziana? Pani.
Znaczy tutaj akurat prawa strona bardzo chętnie by to wypowiedziała, bo to dalej by było świadczyło o tym, że można katować kogoś w domu bezkarnie.
Czekamy.
I myślę, że teraz mówienie o tym, że system nie działa, to właśnie my to mówimy. Ta konwencja miała temu służyć, żeby zabezpieczyć szczególnie dzieci, osoby słabsze w rodzinie i ten dokument dawał na to nadzieję. A widocznie Prawo i Sprawiedliwość nie chce dać nadziei osobom pokrzywdzonym.
Dziękujemy.
Dziękujemy.